jedenasta trzydzieści. Kielecka sieć tanich jadłodajni. Ja chodzę czasami do tej koło Psich Górek, na których jako dziecko zjeżdżałem zimą na sankach, później razem z dziećmi. Ciekawa historia jest z tą jedenastą trzydzieści, ponieważ kilkanaście lat temu ówczesny prezydent Kielc wymyślił taką sieć jadłodajni, która współpracowała z Miejskim Ośrodkiem Pomocy Rodzinie i w założeniu miała być tańszą alternatywą barów mlecznych, dotowaną przez miasto. W tej chwili są w gestii Społem trzy takie jadłodajnie w Kielcach i faktycznie są bardzo tanie. Dzisiaj wziąłem zestaw dnia, przy czym zamieniłem sobie zupę na krupnik, więc zapłaciłem dwa złote więcej niż normalnie taki zestaw kosztuje. Kotlet pożarski, czyli drobo-, drobiowy mielony, bardzo smaczny, ziemniaczki jak ziemniaczki, bardzo dobre buraczki do tego były. Krupnik świetny, domowy, gęsty, pożywny, z rozgotowaną kleistą kaszą, bez uwag. Wzięliśmy również naleśniki w wersji na słodko z kremowym takim twarożkiem słodkim, bitą śmietaną, sosem truskawkowym. Bardzo smaczne, proste, bez jakichś fajerwerków może, ale smaczne i sycące. No i chyba o to chodzi. Jak widzicie, ceny są bardzo niskie, nawet chyba niższe niż w społemowskich barach mlecznych. Czyli jakby ta idea taniej jadłodajni została tutaj zachowana. Dalej współpracują z MOPR-em, realizują te kupony, które można od miasta dostać. No i macie paragon. Jak widać, tanio.